Niebezpieczna Etna. Dlaczego cała południowa Sycylia żyje na krawędzi katastrofy? Teraz, gdy oglądasz ten film, mieszkańcy Sycylii są o 10 minut bliżej do katastrofy. Wulkan, który przez tysiąclecia dawał życie, powoli zaczyna pożerać sam siebie. Jego zbocza, porośnięte winnicami i cytrusami, nie są już stabilnym gruntem. To ruchoma góra, która każdego dnia zbliża się do morza. Pierwsze sygnały nie przyszły z laboratorium. Pojawiły się na zdjęciach satelitarnych. Linie graniczne pól, dróg i zabudowań nieznacznie się przesunęły. Dla zwykłego oka to nic, kilka milimetrów w roku. Dla geologów to krzyk. Południowo-wschodnia strona Etny, ogromny fragment masywu, zaczęła się przemieszczać. Miliardy ton skał zsuwały się w kierunku wybrzeża. Początkowo tak wolno, że można było to uznać za błąd pomiaru. W kolejnych latach tempo wzrosło. Z milimetrów zrobiły się centymetry. Z przesunięć w skali dekad, przesunięcia w skali miesięcy. To nie była już kwestia czasu geologicznego, to była kwestia życia ludzkiego. Na stokach ustawiono sieć czujników. Wysokoczułe urządzenia rejestrowały każdy ruch, każdą zmianę nachylenia. Dane spływały do laboratorium w Katanii i układały się w niepokojący wzór. Grunt nie wracał na miejsce. Góra żyła własnym rytmem, jakby oddech wnętrza ziemi przesuwał ją o kolejne milimetry w stronę morza. Za chwilę pojawi się fakt, który pokaże, że to nie powierzchnia jest w ruchu, ale całe ciało wulkanu, od krateru po dno morza. Gdyby spojrzeć na Etnę z orbity, można by zauważyć subtelne, lecz nieustanne drżenie południowego zbocza. To tam rozgrywa się proces, którego nauka dotąd nie obserwowała w takiej skali. Wulkan nie tylko rośnie, erupcja po erupcji, ale równocześnie się zapada. Własny ciężar zaczyna go miażdżyć.
Każdy wybuch dodaje kolejną warstwę skał. Każda warstwa zwiększa nacisk na podłoże.
A ziemia, miękka i nasycona magmą, powoli ustępuje. Włoscy badacze nazywają to spowolnionym upadkiem. Katastrofa nie przychodzi tu z hukiem, tylko z cichym, niekończącym się ruchem. Satelity potwierdzają, Etna zsuwa się w kierunku morza szybciej, niż ktokolwiek przewidywał. Proces, który wydawał się rozpisany na tysiąclecia, przyspieszył w ciągu kilku dekad. A jeśli góra porusza się teraz, to znaczy, że napięcie w jej wnętrzu rośnie z każdym dniem.
W roku 2018 naukowcy z Niemiec i Włoch
postanowili sprawdzić coś, czego nikt dotąd nie robił.
Zanurzyli czujniki na dnie Morza Jońskiego, u stóp Etny, ponad kilometr pod wodą. Urządzenia miały wychwytywać każdy, nawet najmniejszy ruch skał. Wyniki przerosły oczekiwania. Wulkan nie tylko zsuwał się po powierzchni, ale całe jego ciało ślizgało się po podmorskim podłożu. Dno morza pulsowało, jakby Etna oddychała od spodu. W ciągu 8 dni jeden z czujników zanotował 4-centymetrowe osiadanie gruntu. 4 centymetry. W skali góry ważącej miliardy ton to przepaść, a potem wszystko znów się uspokoiło. Cisza nie była oznaką stabilności. To był moment, w którym siły grawitacji i ciśnienia magmy osiągnęły nową równowagę. Kruchą, tymczasową, złudną. Za chwilę pojawi się fakt, który zmieni sposób, w jaki patrzymy na ten wulkan. Naukowcy porównali dane z czujników na powierzchni z tymi, które leżały na dnie morza. Ku ich zaskoczeniu największe przemieszczenia nie występowały w pobliżu krateru, gdzie powinny być skutkiem ruchu magmy, lecz u podstawy, tam gdzie góra stykała się z dnem oceanu. To oznaczało jedno: wulkan nie był wypychany od środka, był wciągany w dół przez własny ciężar. Geofizycy nazwali to grawitacyjnym zapadaniem się konstrukcji. Etna z każdym wybuchem budowała sama siebie coraz wyżej, aż wreszcie masa skał przekroczyła granicę równowagi. To, co miało być symbolem potęgi natury, stało się jej słabością. W laboratoriach w Katanii i Hanowerze modele komputerowe pokazały scenariusz, którego nikt nie chciał wypowiadać głośno. Jeśli dolna część zbocza straci stabilność, cała struktura może się rozpaść jak powolny, lawinowy obryw. Wtedy nikt nie zdąży uciec. Etna nie potrzebuje erupcji, by zniszczyć. Wystarczy, że zacznie się osuwać.
Niemiecki badacz, który jako pierwszy odczytał pełne dane z czujników, powiedział później, że miał wrażenie, jakby góra wzięła oddech. Długi, głęboki, nienaturalny. A potem znów zapadła w milczenie. Pod koniec tej części usłyszysz o erupcji, która już raz zaczęła się dokładnie w tym miejscu, nisko, na zboczu, gdzie teraz ziemia pęka po raz drugi. Wiosną 1669 roku Sycylia zadrżała bez ostrzeżenia. Niebo było spokojne, wiatr niósł zapach morza, a potem ziemia nagle się rozdarła.
Nie na szczycie Etny, jak zwykle. Rozdarcie pojawiło się daleko niżej, kilka kilometrów nad wioskami, na południowym zboczu, dokładnie tam, gdzie dziś znów widać pęknięcia. Z otwartej rany góry wypłynęła lawa. Strumień ognia ruszył w dół, oślepiający, gęsty, żrący. Płynął tygodniami, pożerając wszystko, co napotkał. 12 wsi przestało istnieć. Ziemia, którą rolnicy uprawiali przez pokolenia, zamieniła się w czarną pustynię. Kiedy lawa dotarła do Katanii, niosła ze sobą żar zdolny stopić kamień. Miasto, które jeszcze dzień wcześniej spało spokojnie, pogrzebane zostało pod rzeką ognia. Erupcja trwała 4 miesiące. Niebo nad Sycylią przybrało barwę rdzy, a powietrze pachniało siarką i spalenizną. Ocean odbijał blask lawy jak zwierciadło, w którym odbijała się apokalipsa. Za chwilę pojawi się szczegół, który każe inaczej spojrzeć na tamto wydarzenie. Współczesne badania próbek skał z tamtej erupcji ujawniły coś niezwykłego. Wewnątrz kryształów zachowały się mikroskopijne pęcherzyki gazu, kapsuły sprzed 3900 lat. To ślady magmy, która zawierała niepokojąco wysokie stężenie dwutlenku węgla i wody. Substancje te tworzyły mieszankę zdolną rozerwać wulkan od środka. Dla geologów to ostrzeżenie. Jeśli dziś w głębi Ziemi znów pojawiają się podobne proporcje gazów, historia może się powtórzyć. Etna od zawsze żyła cyklami. Najpierw długo milczała, potem nagle eksplodowała, a po każdej erupcji narastała jeszcze bardziej. Teraz jednak różnica jest zasadnicza. Góra już nie rośnie pionowo. Cała konstrukcja przechyla się w stronę morza.
To nie jest ten sam wulkan, który opisywali starożytni. To organizm, który traci równowagę. Pod koniec tej części usłyszysz o współczesnych pomiarach magmy, które pokazują, że wnętrze Etny zaczyna się poruszać z prędkością, jakiej nie notowano nigdy wcześniej.
Współczesna Etna nie śpi, oddycha, drży, syczy. Z jej wnętrza wydobywa się więcej dwutlenku węgla niż z jakiegokolwiek innego wulkanu w Europie. Każdego dnia z jej kraterów uchodzi 9000 ton gazu. To liczba, której nie widać, ale którą można poczuć w powietrzu. Gęstym, ciężkim, nasyconym metalicznym zapachem. W laboratoriach w Katanii badacze analizują skład lawy, która wypłynęła w ostatnich miesiącach. W próbce o barwie czerni z połyskiem odkrywają pierwiastki pochodzące z niezwykłej głębokości. To magma z płaszcza ziemskiego, bogata w węgiel i wodór. Takie połączenie tworzy ciśnienie, które potrafi pchnąć ogień z głębi w górę w ciągu kilku godzin. W symulacjach komputerowych magmę od powierzchni dzieli zaledwie 30 kilometrów.
W skali geologicznej to nic. Modele pokazują, że przy obecnym tempie wzrostu ciśnienia lawa może dotrzeć do kraterów w ciągu jednego dnia. Niektórzy badacze mówią nawet o kilku godzinach. Za chwilę pojawi się fakt, który zmieni sposób, w jaki patrzymy na pojęcie erupcja. Eksperymenty przeprowadzone w warunkach laboratoryjnych wykazały, że ta sama magma potrafi przyspieszyć w drodze ku powierzchni do prędkości kilometra na minutę. To oznacza, że od momentu przełamania bariery skał do pierwszego wybuchu może minąć zaledwie kwadrans. Wulkan nie musi już budzić się tygodniami. Wystarczy impuls, wstrząs, deszcz, nawet drobne drganie płyty tektonicznej. W ciągu ostatnich miesięcy takie impulsy pojawiały się coraz częściej. Krótki wstrząs w czerwcu, seria erupcji w lipcu, fontanny lawy w sierpniu. Kamery termiczne rejestrowały wzrost temperatury, satelity widziały nowe pęknięcia, a drony filmowały płonące pola popiołu.
Etna, choć wygląda spokojnie z daleka, w środku zachowuje się jak rozpalony organizm, który nie znajduje ujścia dla energii. Pod koniec tej części poznasz scenariusz, którego nie ma w żadnym oficjalnym raporcie. Co się stanie, jeśli południowy stok góry runie do morza w całości? Etna nie potrzebuje erupcji, by zniszczyć. Wystarczy, że spadnie.
Południowy stok góry, ogromny, niestabilny fragment skalny, trzyma się na krawędzi równowagi. Wystarczy niewielki wstrząs, długotrwały deszcz lub jeden ruch magmy, aby rozpoczął się proces, którego nikt już nie zatrzyma. Modele komputerowe pokazują, co mogłoby się stać, gdyby stok runął w Morze Jońskie. W ciągu kilku minut woda uniosłaby się o kilkadziesiąt metrów. Fala uderzyłaby w wybrzeże Sycylii, a potem rozeszła się po całym Morzu Śródziemnym. Malta, Grecja, Tunezja – wszystkie te miejsca znalazłyby się pod ścianą wody, która powstałaby w jednej chwili. Za chwilę pojawi się fakt, który trudno zrozumieć, dopóki nie zobaczy się liczb. Każdy centymetr ruchu zbocza to miliardy ton skał w drodze ku morzu. Każdy milimetr przesunięcia zwiększa napięcie w całej konstrukcji. Naukowcy obliczyli, że gdyby góra ruszyła, masa materiału, która spadłaby do wody, mogłaby przekroczyć 100 miliardów ton. To wystarczyłoby, by wywołać falę, która obiegłaby basen Morza Śródziemnego w niecałe 3 godziny.
Na Sycylii trwają przygotowania. Władze tworzą plany ewakuacji, aktualizują systemy ostrzegania, choć nikt nie potrafi wskazać, kiedy dokładnie to się stanie. Wioski u stóp góry żyją jak dawniej. Dzieci bawią się na ulicach, turyści wspinają się na krawędź krateru, rolnicy podlewają pola. Nad nimi unosi się dym, cienka smuga, która każdego dnia zmienia kolor. Nie ma alarmu, nie ma ostrzeżenia, jest tylko ruch, tak powolny, że niezauważalny, a jednak nieustanny. Ostatnie dane z czujników wskazują, że tempo osuwania wzrosło o połowę w ciągu kilku miesięcy. Dla naukowców to wyraźny sygnał. Równowaga Etny się kończy. Wulkanolog z Katanii mówi spokojnie. Południowy stok Etny jest w ruchu. Pytanie nie brzmi, czy runie.
Pytanie brzmi, kiedy? Kamera zostaje na dłużej na szczycie. Cisza, tylko wiatr i drżenie powietrza. Wulkan wciąż stoi, ale już nie ten sam. Katastrofa trwa, tylko jeszcze nikt jej nie nazwał. A może planujesz podróż na Sycylię lub wakacje we Włoszech w przyszłym roku?